Teraz trochę zajmiemy się wojskiem, ponieważ to jest gra wojenna, a nie gra typowo odbudowania. Więc tak, swoje wojsko wczoraj troszkę też już ulepszyłem. Przede wszystkim wczoraj ulepszałem właśnie po południu, w nocy jeszcze moje koszary, więc te jednostki wojskowe troszkę nam się powiększyły o stan, a mianowicie, a mianowicie mamy już piechoty nie dziewięć czy dwanaście, mamy czterdzieści pięć członków piechoty, mamy siedem czołgów y, ciężkich, siedem czołgów ciężkich i trzy czołgi ciężkie, w zależności od y, poziomu koszar. I trzeba było teraz trochę już poatakować może nawet. Więc tak, tu jeszcze pomożemy. Przy okazji, jak już jesteśmy, zbierzemy też rzuty lotnicze. To tak wszystko ja już automatycznie klikam po kilku miesiącach, kilkunastu nawet miesiącach grania. To już nawet nie patrzę, co robię, tylko po prostu robię. Żeby ten czas jakoś też nam nie uciekał. Dobra, to jeszcze zobaczymy, jak kolejka produkcji się ma. No jakoś się trzyma. Dobra. Dołożymy jeszcze do kolejki cement. I tutaj też dołożymy. Dobra. Więc tak, jak wygląda, wygląda moja armia? Tak jak mówiłem, piechota i czołgi. I teraz tak. Jeśli na przykład wstawimy sobie do naszej armii taki czołg i chcemy go ulepszyć. On w tej chwili ma poziom pierwszy, na dostępnych dwadzieścia poziomów. Żeby poziom był wyższy niż dwadzieścia, czyli na przykład czterdzieści, osiemdziesiąt, sto dwadzieścia, a docelowo dwieście, no to musimy oczywiście badania zrobić. Ja mam w tej chwili dostępne badania do poziomu dwudziestego, więc mogę sobie taki czołg ulepszyć do poziomu dwudziestego. No to robię ulepszanie. I przy poziomie dziesiątym, oprócz punktów y, doświadczenia, potrzebuję jeszcze y, amunicję. Ja mam w tej chwili amunicji jeszcze dostępnej tysiąc, a potrzebuję czterdzieści, no to mogę ulepszyć. Ulepszyć, ulepszyć, ok. I do poziomu dwudziestego spokojnie mogę poklikać za punkty doświadczenia tylko. No i teraz już pokazało, że muszę zbadać armię pruską, żeby ten czołg ulepszyć na wyższy poziom. Oprócz ulepszania tutaj poziomu czołgu mogę go zmodyfikować, czyli za pomocą zębatek, o tutaj, mogę mu te zębatki tutaj wrzucić i modyfikować.
Jak widzicie, taka moc rośnie. I tutaj to jest pokazana ta moc, jak tu klikniemy, to jest pokazane. Im wyżej, im więcej będziemy ładować poziomów danej jednostki, zębatek i części, tym lepszą klasę osiągnie nasza jednostka. Ja w tej chwili tutaj tą jednostkę, którą właśnie ulepszam, już na klasę drugą tutaj ustawiłem. I w klasie drugiej pokazane jest, że mam szybkość produkcji zwiększoną, siłę ognia. Jeszcze muszę tutaj trochę popracować, siedemset punktów zrobić, żeby mieć wytrzymałość, grubość pancerza. I wtedy będę mógł przejść do klasy trzeciej już. Także wszystko po kolei można ulepszać. Aktualnie części nie mam żadnej dostępnej. Tutaj na przykład przy poziomie dwudziestym mam tylko jedną dostępną część. Na przykład ciężki silnik mogę dopiero przy poziomie trzydziestym jednostki dać. Także na razie jeszcze części nie mam jak nawet wstawić. Jeśli na przykład uważasz, że twoja jednostka nie sprawdza się i chcesz jakąś inną jednostkę wybrać, to wtedy musisz wyjść stąd i musisz znaleźć budynek demontażowni i wtedy robisz demontuj i robisz przywracanie jednostek. Jednostki, które są aktualnie zbudowane i należą do armii, wyszkolone są, nie podlegają demontażowi. Musiałbyś taką jednostkę tutaj otworzyć w armii, kliknąć i usunąć. I wtedy możesz ją zdemontować. Ja na razie do demontażu mam tamtą jednostkę, którą zrobiłem, aby Tobie pokazać, jak to się robi. I teraz robimy tak, tu klikamy tą jednostkę, przywracamy za dwadzieścia złota. On się pyta, czy przywrócić, OK. No i w tej chwili odzyskaliśmy naszą amunicję, nasze zębatki i punkty doświadczenia. Tak to właśnie wygląda, jeśli chodzi o demontaż. Skąd brać te jednostki? Ano jednostki bierzemy z budynku zwanego Arsenał. Musimy go znaleźć, o jest tutaj. I tu właśnie są skrzynie. Jeśli wejdziemy tutaj, mamy dostępnych piętnaście przykładowo kuponów. Ja w-, od wczoraj już miałem wylosowanych aż sześćdziesiąt siedem jednostek. I tak jak mówiłem wczoraj, jednostki, y, trzygwiazdkowe, bo są tak, trzygwiazdkowe, czterogwiazdkowe i pięciogwiazdkowe. Y, I potem jeszcze są, y, takie jednostki lepsze. Ale tak, te trzygwiazdkowe one, y, proponuję automatycznie demontować, bo one do niczego się nadają tak naprawdę. A z nich otrzymamy zębatki do ulepszania naszych jednostek. No i tak, możemy losować pojedynczo. Jeśli masz więcej niż, niż dziesięć, y, kuponów, możesz na przykład losować dziesięć naraz. No to zrobimy w tym momencie losuj dziesięć. No to ciekawe, czy będę miał szczęście dzisiaj jak to tolotka. Losujemy.
Oho, jakiś czołg nam się wylosował. Czołg średni widzimy. Tak, więc tu mamy już, o, widzę, zębatek sto osiemdziesiąt. Jeśli z każdej jednostki trzygwiazdkowej otrzymujemy trzydzieści takich zębatek, no to już wiem, że sześć jednostek to było, to były jednostki trzygwiazdkowe, czy jakieś cztery dostałem lepsze. No i faktycznie tak jest. Dostałem raz, dwa, trzy jednostki czterogwiazdkowe i jedną jednostkę pięciogwiazdkową. Także losowanie nawet nie najgorsze. Możemy być zadowoleni z tego losowania. I teraz tak, tutaj oprócz demontażowni i arsenału jest taki budynek jak montażownia. I w naszej montażowni będziemy montować z tych jednostek inne jednostki, a oprócz tego mamy obozy. Mamy obóz rewolucjonistów, to są jednostki niemieckie. Mamy obóz wyzwolenia, to są jednostki amerykańskie i Gwardię Męczenników, to są jednostki rosyjskie. Jeśli wejdziesz sobie w podręczniki, to do każdego obozu masz pokazane, jakie są jednostki. Jeżeli nie wszystkie pokazuje mi na komputerze w tej chwili. Tak, nie wszystkie mi pokazuje. Bo tak, generalnie rozróżniamy tak, czołgi lekkie, czołgi średnie, czołgi ciężkie i dodatkowo u rewolucjonistów występuje czołg super ciężki. Oprócz tego każdy obóz ma piechotę. W obozie rewolucjonistów mamy jeszcze działo przeciwpancerne. W obozie Gwardii Męczenników mamy haubice i w obozie wyzwolenia mamy amerykańską artę, ale nie mam jak takiej pokazać w tej chwili. Oprócz tego mamy oczywiście jeszcze samoloty, tak? Ale to są już jednostki lotnicze. I tu w podręcznikach, jak na przykład klikniemy sobie w piechotę, są pokazane kolejne poziomy tych jednostek. Jak właśnie widzisz, tutaj nawet nie ma jednostek trzygwiazdkowych, one są już z góry skreślone, są tylko do demontażu. Natomiast z tych jednostek czterogwiazdkowych, czterech gwiazdek i taka strzałeczka, czyli troszkę lepsza jednostka, no to już jest też pokazane. Pięciogwiazdkowa, pięć gwiazdek i strzałeczka. No i potem już jest jedna złota gwiazdka, jedna złota gwiazdka ze strzałką i tak dalej. To właśnie z nich montujemy nasze kolejne jednostki i za taki każdy montaż, jeśli zmontujemy nową jednostkę, dostajemy nagrody. Ja w tej chwili mam jakąś nagrodę do odebrania, jest to z obozu wyzwolenia, za czołg średni, który de facto przed chwilą wylosowałem, to jest jako nowa jednostka, czyli dlatego dostaję nagrodę. No to otwieramy nagrodę.
I zobaczmy, możemy coś zmontować? Możemy, dobra. Też będzie ważna rzecz, jeśli chodzi o montaż. Mianowicie wybierzemy obóz, który mamy tutaj obóz wyzwolenia, bardzo dobrze. I teraz tak, możemy montować jednostki czterogwiazdkowe, ale jeśli mamy ten, jeśli mamy tylko cztery gwiazdki bez tej strzałki, to zawsze, ale to tylko zawsze możemy montować te same czołgi. I to nie podlega żadnej dyskusji, więc możemy to zmontować. Użyj. No i w tej chwili z tych trzech kart zmontowałem jednego czołga. Z trzech kart czołgu Char B jeden zmontowaliśmy B jeden bis, czyli czołg ulepszony. I mamy dalej pokazane kropki montażu. I teraz mamy raz, dwa, trzy, cztery jednostki, które mają cztery gwiazdki ze strzałeczką. I tu już jest sytuacja troszkę inna, bo tutaj możemy montować nie te same czołgi, nie te same jednostki, tylko różne. I taką mam radę. Jeśli na przykład chcesz montować czołg średni, a masz na przykład dostępne dwa czołgi średnie w tej chwili, to nie montuj czołg średni, czołg średni i czołg ciężki, bo jeśli to użyjesz w tej chwili, to zmontujesz dobrze czołg średni, yy, pięciogwiazdkowy, ale zamkniesz sobie ścieżkę do zmontowania drugiego czołgu yy, yy, średniego. A jak zrobisz w tej chwili tak, że zmontujesz czołg yy, średni, czołg ciężki i czołg i piechotę. I w tej chwili zmontowaliśmy czołg pięciogwiazdkowy, czołg średni M trzy L I. I ten czołg w tej chwili, tamten, którego nie wykorzystaliśmy, on tak naprawdę zostaje nam do następnego montażu. Nie zamykamy sobie ścieżki montażu. Tylko że my w tej chwili mamy już dwa czołgi y, średnie, te same, pięciogwiazdkowe, więc możemy je razem zmontować. Dzięki temu mamy już teraz jednostkę pięciogwiazdkową z jedną strzałką, jednostkę czterogwiazdkową, cztero, y, pięciogwiazdkową, przepraszam, czterogwiazdkową z jedną strzałką
You're as slow as the infantry.
i dwie czterogwiazdkowe.
I can help them take some luggage.
Jeszcze na chwilę wrócimy do tego montażu. E, tutaj na razie się nic nie dzieje w tym obozie, tutaj też się nie dzieje. Zresztą na razie mało kart pootwieranych, nie mam na razie więcej do wykorzystania. Ale o tym montażu jeszcze będę przypominał, żeby się nie pomylić. W miarę odkrywania tych nowych jednostek dostajemy, tutaj zaraz w podręcznikach pokażę, obóz wyzwolenia, pewnie czołg średni, dokładnie. I dostajemy tutaj punkty obozu. Premia za rangę wyzwoleńców.
Cofniemy się jeszcze tutaj, też odbierzemy. I te punkty podbijają nam tutaj rangę obozu. I dzięki tej randze obozu mamy kolejne nagrody do odebrania, czyli będzie złoto. I dostajemy kolejne prezenty, wzmocnienia, cztery karty, jakieś właśnie plany do montowania części. I złoto przy okazji też się przyda. No i też aktywujemy kolejne wzmocnienia. I też się kiedyś już tam nauczyłem, stosunkowo niedawno. Mamy taką informację. Tak, tutaj są pokazane kolejne poziomy. A tutaj jak klikniemy... O, może tu? Nie, tutaj. Yy, tak. Tutaj właśnie pokazuję, że jeśli na przykład będziemy mieli w naszej armii w pięciu koszarach rozmieszczone pięć jednostek obozu wyzwolenia, no to wtedy dostajemy obronę, yy, obrażenia od ataku plus piętnaście procent i odporność na obrażenia plus piętnaście procent. Czyli im więcej jednostek tego samemu, tego samego poziomu yy, w naszej armii, tym wtedy mamy lepsze bonusy i profity z naszego obozu. Ja osobiście zawsze lubiałem brać jednostki rewolucjonistów. Dobra, montażow-, montażownię na razie zamykamy, bo nie mam już co montować. Mam już tutaj kolejne trzynaście do odebrania rzeczy. No to zobaczmy. No tak, modyfikowaliśmy uzbrojenie w jednym czołgu, to można odebrać nagrodę. Montowaliśmy jednostki, też odbieramy nagrodę. O, zebraliśmy map-, ropę na mapie, też odbierzemy nagrody. Tak, robiliśmy produkcję materiałów, też odbierzemy. Zasoby też odbierzemy. Dobrze, misje codziennie, co zrobiliśmy? Zwerbowanie jednostki, czyli robiliśmy losowanie kart, zgadza się, no to odbieramy. Montaż jednostki było, odbieramy. Ulepszenie jednostki było, odbieramy. Modyfikowanie robiliśmy, robiliśmy, to odbieramy nagrodę. Demontowaliśmy? Demontowaliśmy, zgadza się. Misja oficerska jak najbardziej też była robiona. No i mamy kolejne skrzyneczki aktywności do odebrania. Co jeszcze moglibyśmy zrobić? No możemy robić jeszcze przyspieszenie na przykład naszego badania. Więc musimy wtedy wyjść do naszego centrum badawczego, tutaj. Badania, przemysł. Przyspieszymy, mamy jeszcze niby dwanaście minut, to przyspieszymy tylko o minutę. I to w zupełności wystarczy, żeby zaliczyć naszą misję codzienną. O, tutaj przyspieszenie zrobione. Jeszcze potrzebujemy tylko dziesięć punktów aktywności, żeby cały dzień zaliczyć. Dobra. Mam jakieś nowe wi-, wiadomości, raporty.
Dobra. Cement odebrany. O, możemy ulepszyć naszą, ten, nasze centrum inżynieryjne. No to ulepszymy przy okazji. O. No i mam odblokowane dzięki temu produkcję stalowych belek. Proszę bardzo. No to dobrze, fajnie. No nasza moc oczywiście rośnie. Już jest dwieście czterdzieści tysięcy. Tak, wam pokazuję jeszcze zrzut lotniczy do odebrania. Mamy jeszcze dwa dostępne. To odbierzemy. Oczywiście jak zwykle tutaj mamy rączki wsparcia. Wspieramy. Tak, zrzut lotniczy odbierzemy. No, możemy też jeszcze przeszukać teren. O, widzę już, tak jak mówiłem wcześniej, już widzę, że budowa ruszyła. Także za chwilkę przeniesiemy szybko naszą bazę na budowę, żeby troszkę pomóc. Dobra, przeszukujemy i wracamy szybko do bazy, przenosimy bazę. Więc tak, co my tu mamy obok? Gdzie to jest? Tak, teren, który właśnie teraz miga, to jest teren budowany przez nas. Już tu jakiś nasz kolega buduje. Oficerowie mogą tylko ruszyć budowę. No i jak widzimy, budowa dopiero się zaczęła. Ona będzie trwała dziewięć godzin, ale tak naprawdę im więcej osób stanie na tym terytorium z naszego sojuszu, tym budowa pójdzie szybciej. My pokażemy, że jesteśmy aktywnymi graczami naszych sojuszu, że wspieramy sojusz, więc szybko przenosimy się z waszą bazą na teren budowy. A robimy zbuduj bazę. Koło kolegi się ustawimy, natomiast zobaczy, że ma kolegę wspierającego go w budowie. No i zaraz zobaczycie, co się wydarzy z tym czasem budowy. No i tak jak tutaj też widać, jak ktoś buduje na terenie naszego sojuszu, a oczywiście naszych sojuszników, to tutaj takie punkciki lecą, czyli to oznacza, że to jest nasz wkład w budowę danego terytorium. Ja mam w tej chwili na, na, na tą budowę jeszcze do przejechania dziesięć kilometrów około. Już widzę, że nadjeżdżam na, na miejsce docelowe. Wojsko tutaj w tej chwili zostało nie, nieuruchomione. Zaraz je tutaj doślę do naszej bazy. Zaraz się schowamy. No już to jeżdża powolutku. osiem, pięć kilometrów zostało. W tej chwili mam punkty wkładu w sklepie, dokładnie pięćdziesiąt dwa. No oczywiście te punkty dzięki temu, że tutaj teraz będę pomagać w budowie, one urosną i oczywiście wydam je na punkty V I P. Dobrze, już jestem już na budowie, wybudowałem tutaj swoją bazę na tym terytorium i automatycznie zobaczcie, z dziewięciu godzin zrobiło się już tylko cztery i pół. Także to jest bardzo ważne, żeby teraz, jak już postawiłem swoją bazę, już jej nie ruszam aż do końca budowy wioski. Wojsko chowam do garnizonu.
To jest bardzo ważna rzecz, na przykład w dalszym etapie gry, jeśli faktycznie wychodzisz z gry, nie zostawiaj wojska na zewnątrz, bo ktoś ci to wojsko po prostu zniszczy i stracisz rezerwy. Mieliśmy wczoraj tylko pięćset rezerw, dzięki temu, że rozwijam się cały czas, mam już dostępnych rezerw tysiąc sto dwa. To bardzo ważna rzecz, bo w trakcie walki, jak będę swoje wojsko na bieżąco doszkalać, no to będzie trzeba te rezerwy zużywać. Im więcej rezerw, tym lepiej.
Our garrison will defend us.
Tak, już piechota jeszcze tylko dojdzie do bazy i będzie już komplet w bazie. Dobra, co tu mamy jeszcze? Jeden nam została misja oficerska wykonana. O, została wykonana, osiemdziesiąt dwa procent. Ale właśnie, dlatego, że to nie była misja stuprocentowa, ponieważ nie było tego znaczka, nie dostaliśmy takiego y, prezenciku. I tym razem chyba też już nie mamy dostępnej misji, która by dała nam skrzyneczkę z prezentami. Nie ma. No ale żeby nasza pani oficer nie się nie nudziła, no to wyślemy ją na misję mimo wszystko. Dobra. A, tutaj coś nam jeszcze zostało, wisi w powietrzu. Jakiś pakiet Wielkie Przybycie za pięć złotych, też niego nie kupujemy. Jak chcecie, to kupujcie, a nie kupuję. Yy, no tak, co można by było kupić? Tutaj za siedemdziesiąt złotych możecie yy, dostać taki fajny pakiet, czyli za ulepszenie centrum dowodzenia do jakiegoś poziomu, który teraz tu mi nie pokazuje, dostalibyście złoto. I tak na przykład za osiągnięcie tutaj centrum dowodzenia poziomu trzydziestego drugiego dostaniecie sześćdziesiąt tysięcy złota. Jeśli taki pakiet chcecie kupić, on jest dostępny dopiero od V I P cztery, to kupcie takie coś, ale dopiero na dalszym etapie gry. Czyli nie na początku, bo tak naprawdę siedem dych zblokujecie sobie. Załóżmy, osiągniecie jakiś tam poziom, za który dostaniecie tysiąc złot, tysiąc golda, a potem stwierdzicie, że nie chcecie, nie chcecie w tą grę grać, rozstaniecie się z tą grą i nie wykorzystacie tak naprawdę tych siedmiu dych w całości. Taki pakiet możecie sobie kupić gdzieś na poziomie dwudziestym czwartym, dwudziestym szóstym, czy dwudziestym ósmym. No i wtedy zobaczycie efekt, bo jak kupicie taki pakiet, no to automatycznie zbierzecie wtedy wszystkie poziomy, tak? Czyli zbierzecie sobie pięćset, osiemset, tysiąc, tysiąc dwieście, tysiąc pięćset i tak dalej. No i wtedy będzie efekt w postaci zdobytego złota. W tej chwili to jest tylko mrożenie kasy. Także poza pakietem startowym z dowódcą Wilhelm von Zeppelin i za tym pakietem inwestycyjnym, innych pakietów, jeśli nie potrzeba, to nie kupujcie. Czarny rynek się odświeżył nam też. Co tu można kupić fajnego teraz? Zobaczmy.
Ja za złoto raczej staram się nie kupować. Nic ciekawego nie ma. Odświeżę sklep. Za darmo pierwsze odświeżenie mamy. Za surowce to jeszcze mogę kupić tutaj sobie przyspieszenie jakieś tam trzyminutowe to kupię.
Clear skies, free of fog.
Też to kupię. Za złoto nie kupuję. I zawsze za złoto tam tylko za sto złota odświeżam sobie jeszcze raz sklep. I sprawdzam, co jeszcze jest. Jaka jest promocja ciekawa. No to jeszcze mogę kupić to ewentualnie i to. To już jest milion, yy, milion funduszy militarnych, to nie będę tego kupować. Za trzysta golda już nie odświeżam sklepu, także już stąd wychodzę z tego czarnego rynku. I zobaczmy, co teraz się tutaj dzieje. Ktoś doszedł? Nie. cztery godziny dwadzieścia pięć minut do budowy wioski. Jak zbudujemy tą wioskę z naszym sojuszem, to wtedy weźmiemy się pewnie za znacznik numer szesnaście, czyli będziemy dalej obudowywać ofensywne centrum dowodzenia. Zaraz się na tym skupiamy. Obudujemy to i będziemy cały czas czaić się na dowództwo bojowe, a dowództwo bojowe swoją ochronę straci dopiero za ile dni? A zobaczymy. Dokładnie za dwanaście dni. Dobra. Na tą chwilę to jest tak sytuacja wygląda.
Oh, très bien, homeward bound.
No to myślę, że trzeba by było teraz się wziąć faktycznie za przeprowadzenie pierwszych ataków na frakcję kruków. Czyli to są podstawowe czynności, które będzie trzeba wykonywać, aby też parę rzeczy pozdobywać. Także za, myślę, że za chwilkę powinniśmy się tym zająć.